Boże, kto Ciebie nie czuł w Ukrainy błękitnych polach, gdzie tak smutno duszy, kiedy przeleci przez wszystkie równiny z hymnem wietrzanym, gdy skrzydłami ruszy proch zakrwawionej przez Tatarów gliny, w popiołach złote słońce zawieruszy, zamgli, zczerwieni i w niebie zatrzyma jak czarną tarczę z krwawymi oczyma. Kto cię nie widział nigdy, wielki Boże, na wielkim stepie, przy słońcu nieżywym, gdy wszystkich krzyżów mogilne podnoże wydaje się krwią i płomieniem krzywym, a gdzieś daleko grzmi burzanów morze. Mogiły głosem wołają straszliwym, szarańcza tęcze kirowe rozwinie, girlanda mogił gdzieś idzie i ginie. Kto ciebie nie czuł w natury przestrachu, na wielkim stepie albo na Golgocie, ani wśród kolumn, które zamiast dachu mają nad sobą miesiąc i gwiazd krocie, ani też uczuć młodości zapachu uczuł, że jesteś, ani rwąc stokrocie znalazł w stokrociach i w niezapominkach, a szuka w modłach i w dobrych uczynkach. Znajdzie. Ja sądzę, że znajdzie i życzę ludziom małego serca kornej wiary, spokojnej śmierci. Jehowy oblicze błyskawicowe jest ogromnej miary. Gdy warstwy ziemi otwartej przeliczę i widzę koście, co jako sztandary wojsk zatraconych pod górnymi grzbiety leżą i świadczą o Bogu szkielety. Widzę, że nie jest on tylko robaków Bogiem i tego stworzenia, co pełza. On lubi huczny lot olbrzymich ptaków, a rozhukanych koni on nie kiełza. On piórem ognia jest dumnych szyszaków. Wielki czyn go często ubłaga, nie łza, próżno strącona przed kościoła progiem. Przed nim padam na twarz. On jest Bogiem.